Festiwal Słowa Verba Sacra w języku kaszubskim co roku odbywa się w wejherowskiej kolegiacie i co roku księgi czyta aktorka Danuta Stenka. W tym roku odczytała Księgę Rodzaju, a towarzyszył jej ojciec Jakub Waszkowiak, Edyta Jankowska-Giermek, Tomasz Fopke i dzieci najmłodszego pokolenia Kaszubów. Przekład na język kaszubski dokonał ojciec Adam Ryszard Sikora. O stronę muzyczną zadbał pochodzący z Wejherowa kompozytor Cezary Paciorek oraz saksofonista Maciej Sikała. Scenariusza rokrocznie podejmuje się Przemysław Wasiński. Gospodarzem spotkania w wejherowskiej kolegiacie był ksiądz prałat Tadeusz Reszka. W gronie gości był ksiądz arcybiskup Tadeusz Gocłowski, ojcowie franciszkanie z Wejherowa i całej prowincji poznańskiej, profesor Jerzy Treder, konsultant językowego przekładu. Festiwal Słowa przyciąga tłumy osób i to nie tylko z Wejherowa czy okolic, ale nawet z odległych zakątków, takich jak Poznań, Toruń czy Bydgoszcz. Organizatorami Verba Sacra w Wejherowie są prezydent miasta Wejherowa, parafia pod wezwaniem Świętej Trójcy w Wejherowie, Wejherowskie Centrum Kultury i Uniwersytet imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu. Verba Sacra jest fenomenem artystyczno-religijno-kulturalnym, spektaklem, którego nie usłyszymy w teatrze, nie obejrzymy w telewizji. To dzieło najwyższej klasy zarezerwowane dla kościołów i katedr.
W dzéń sódmi òdpòczął pò całim swòjim dzele, jaczé ùczinił. I pòbłogòsławił Bóg dzéń sódmi i ùswiãcył gò, bò w nim òdpòczął pò całim swòjim dzele, jaczégò dokònôł, czej stwòrził.